Środa to dzień niecierpliwy. Wszyscy jacyś podekscytowani, by nie użyć słowa podnieceni, kojarzącego się z aktem łóżkowym. No, ale jednak podniecenie to słowo towarzyszące przez całą środę. A czym jest spowodowane? Już jest. Nadciąga z prędkością pociągu Pendolino. Nadlatuje niczym zepsuty Dreamliner i takież oto wielkie reakcje i owacje wywołuje.
W środę o 19 w Radiu Centrum gramy na Maxa. Najstarsza w Polsce audycja o grach wideo. Jarasz się? Nie musisz. My jaramy się grami. Włącz radio o 19 w środę i graj. Ale tylko na Maxa. Oh yeah, nie ma to jak zacząć audycję z niesamowitym przytupem. Mam nadzieję, że nas bardzo dobrze słyszycie. Tu audycja Gramy na Maxa na 98,2 FM od zawsze. Paweł Typiak przed mikrofonem, Mateusz Widut również, ale z nami są dwie wyjątkowe osoby.
Dzień dobry.
Bardzo proszę, abyście się przedstawili. Cześć!
Cześć, Karolina.
Cześć, Piotrek.
Cześć Karolina i cześć Piotrek. Karolina, to twoje imię i nazwisko pojawiło się na mailu, który zgarnia tą największą i najważniejszą nagrodę, czyli słuchawki Razera z okazji 8 urodzin Gramy na Maxa. Gratulacje, brawa!
Dziękuję pięknie.
A i w tym momencie powinny wjechać słuchawki. Marcin! Mam nadzieję, że o, usłyszał.
Jedą, jadą.
Zupełnie jak w starej dobrej zajawce. Gratulujemy bardzo serdecznie już w tym momencie.
Tutaj mam takie fanty piękne.
Słuchawki należą do ciebie.
Dzięki.
Powiedz mi, Karolina, w takim razie, jak to się wszystko odbywało, jak to wszystko działało? Ty taką niesamowicie potężną, wręcz demoniczną wiedzą dysponujesz, jeżeli chodzi o gry wideo?
Niestety nie. <laughs>
Czyli jak to wyszło?
Mam w domu brata i chłopaka, oni szukali odpowiedzi, a ja najszybciej je wysłałam.
Piotrek to brat czy chłopak?
Chłopak.
Chłopak. Dobrze, czyli Piotrze, ty w międzyczasie, kiedy my zadawaliśmy 2 tygodnie temu pytania, od razu szybko Google, ale dużo na pewno wiedziałeś.
Szybciutko zapisywałem pytania, żeby później móc sprawdzić i część wiedziałem, część trzeba było szukać, ale daliśmy radę.
Byliście najszybsi. W ogóle fajnie, że się okazało dopiero podczas tygodnia, kiedy Karolina wysłałaś do nas adres, że jesteś z Lublina, że możesz do nas przyjść i że akurat tak się trafiło, że wpadłaś na audycję Gramy na Maxa, więc raz jeszcze ja myślę, że tutaj wszyscy, którzy są na czacie, zresztą nie będę oszukiwał, ja jeszcze nie jestem na czacie, więc nie wiem, ale na pewno <laughs> mamy nadzieję, że już wszyscy w tym momencie gratulują i jesteście graczami, to na pewno.
Ja też nie, <laughs> już się loguję.
Tak.
Zgadza się.
Słuchawki się przydadzą.
Bardzo, na pewno.
Oj, na pewno.
Będzie progamersko?
Myślę, że tak.
Słuchajcie, to ja mam od razu taką informację. Dogadaliśmy się pięknie z firmą Wargaming odpowiedzialną za World of Tanks i już mamy potwierdzenie i mam nadzieję, że weźmiecie udział w tym konkursie. Do zgarnięcia będą kolejne słuchawki, kolejna myszka, czy nie było pierwszej, więc nie mogę powiedzieć, że kolejna myszka od Razera i podkładka. I wszystko podwójnie. Bierzecie udział?
Oczywiście o myszkę na pewno powalczymy.
No pewnie.
O, pewnie. A może o cały zestaw, bo będziemy też rozdawać cały zestaw. Drugie słuchawki zawsze w multiplayerze, kwadrofonia, te sprawy zależy jak nałożycie. Raz jeszcze wielkie brawa, Karolina, Piotrek.
Brawo!
Moi drodzy, wracamy do was już za chwilę. My jeszcze pogratulujemy Karolinie i Piotrkowi Gustavo Santaolalla w głośnikach. Tu gramy na Maxa.
Słuchacie Gramy na Maxa.
No moi drodzy, Karolina i Piotrek już opuścili nasze studio Gramy na Maxa i Radia Centrum, a dawno nie byliśmy w takim składzie. Ci, którzy oglądają nas na YouTubie, na pewno też to przyznają.
A kto tu jest?
Krystian Szalast, nasz syn marnotrawny prosto z Warszawy. Marcin Górniak, nasz syn marnotrawny z Ronda Krwiodawców, to w Lublinie. <laughs>
<laughs>
Gdzieś tam najbliżej ciebie.
Tak jest, Mateusz Widut i Paweł Typiak raz jeszcze.
Powtórnie dzień dobry.
Otwieramy kolejny odcinek audycji Gramy na Maxa. Mateuszu, ty zawsze wiesz, który to już odcinek?
385 chyba.
385 oczywiście w tym momencie wszyscy klikamy
Tak, dokładnie. Dokładnie
Ach, ta
gramynamaxa.pl.
tak.
pamięć.
385 odcinków i mamy dobrą wiadomość dla tych, którzy są fanami Gramy na Maxa, a chyba mogę powiedzieć, że mamy fanów. Poza samymi słuchaczami mamy też fanów, którzy czekali na tę informację. Mój szwagier odkodował zepsuty dysk twardy. 127 pierwszych odcinków audycji Gramy na Maxa. Już bym część udostępnił, ale ściągam po raz szósty, bo oczywiście problemy OneDrive, Microsoft, brawo, brawo, brawo.
Miodzik.
Natomiast no, staramy się jak możemy, tylko tak, no nie chcemy, że tak powiem, zrobić jednego wielkiego rzutu, to znaczy zrobimy konkurs, w którym 3 czy 4 osoby otrzymają bezpośredni dostęp do 127 odcinków. Tam z hakiem, bo tam jest jeszcze kilka takich odcinków typu tam 151, 164, nie wiem, po prostu w pewnym momencie jakoś przestaliśmy to zapisywać. Ach.
Ale ja chętnie nawet posłucham, bo ja nie słyszałem takich tylko.
Stary, recenzja gry Second Sight na PlayStation 2. Takie smaczki, proszę pana. I to wszystko tam się znajduje, także rozdamy taki dostęp kilku osobom, ale część będziemy udostępniać również po prostu na stronie internetowej. Co tydzień 2-3 odcinki.
Ja się trochę tutaj odniosę do czata naszego, bo się pytają, czy będzie o PGA. Będzie o PGA, bo był Marcin, więc zda relację. Będą też dwie recenzje, Obcy, Izolacja albo Alien Isolation, jak to woli. I też coś od Nintendo, ale nie pokuszę się o wymowę tego.
Hyrule Warriors. Wszyscy z Królestwa Hyrule zjednoczeni.
No nie coś od Nintendo, to jednak jest tytuł, który...
Właśnie.
Prawdopodobnie najlepszy tytuł tego roku.
Nawet mnie nie denerwujcie, ja widziałem tą grę.
Nie, nie, nie. Nie, nie, nie.
Dobrze, widziałeś. Ja też może...
Paweł będzie walczył, że nie.
Poczekaj, poczekaj, ja muszę tutaj zatrzymać zbyt duży popęd nintendowy Marcina. To nie będzie najlepszy tytuł Nintendo tego roku. Zapominasz o Super Smash Bros.
Bayonetta.
Bayonetta jest od Platinum Games, ale jest ekskluzywem na Wii U.
Ale na Nintendo.
Natomiast, no zapomnij, Mario Kart też 8 też w tym roku wyszło.
Myślisz, że ludzie nie będą się kłócić?
Ja nie wiem, bo powiem ci szczerze, jak zobaczyłem Hyrule Warriors w akcji i pomyślałem, że tak może wyglądać nowa Zelda. Panowie, Boże, jakie to piękne.
Ale Paweł, zdajesz sobie sprawę, że nowa Zelda może wyglądać jeszcze lepiej?
Właśnie ja wiem.
I prawdopodobnie będzie.
I to na Wii U. W ogóle to, co jest najciekawsze w całym tym Wii U, to fakt, że kiedy w końcu jest już w co grać na tej dziwnej konsoli od Nintendo, to nie można odłożyć pada. Nintendo znów ma magię.
No, Nintendo zazwyczaj jak wydawało te swoje...
Krystian, co ci się zrobiło w tej Warszawie, że ciągle patrzysz w kamerę z dziwną miną?
Nie, po prostu pierwszy raz ta kamera jest tak po środku i tylko mnie widać, to jest jednak trochę dziwne.
Stęskniliśmy się za tobą. Dawno... Aha.
To znaczy, bądźmy szczerzy, premiera Bayonetty 2 i Hyrule Warriors z pewnością wpłynęła bardzo dobrze na sprzedaż Wii U.
Mhm.
W tym momencie wiemy, że no, tych konsol już rozeszło się ponad 7 milionów,
No,
Tak jest.
więc
Bardzo dużo.
znaczy, to nie...
Oho.
super!
Ja bym powiedział, że to jest beznadziejny jednak wynik, ale
Dobra.
Cicho!
Nintendo, mam nadzieję, że jeżeli będzie wydawało ciągle tyle dobrych gier, tych gier ze Magią tak zwaną, jak wspomniał Paweł, to oni się odbiją od dna, tylko że to nie może być coś w stylu, że raz na 4 miesiące wyjdą dwie gry. Jeżeli te gry będą wychodzić z natężeniem troszeczkę większym, to wróżę im lepszą przyszłość niż teraz.
Dobra, mi się wydaje, że o Hyrule Warriors i w ogóle o Nintendo porozmawiamy sobie trochę za chwilę, natomiast
Porozmawiamy. I to dosłownie za chwilę, ponieważ dzisiaj czas nas goni. Ale panowie, zadam to pytanie. W co graliście w tym tygodniu? Czy znowu mamy klęskę urodzaju? A wiem, że mamy.
Nie, nie, no jak?
Ja nadrabiam na przykład.
Nie, nie, nie.
ja nie wiem, co mam powiedzieć, bo byłem na PGA.
Aha, okej, to za chwilkę o tym. No, Mateuszu, Lords of the Fallen na pewno w twoim czytniku.
To ja zacznę, tak? Lords of the Fallen, tak, już kilka godzin na liczniku jest. Troszeczkę mieszane uczucia, ale nadal pozytywne.
Ale chyba w stronę pozytywną, tak mi się wydaje.
W stronę takiej, wiesz, siódemki, ósemki, dziewiątki idzie to. Może dziewiątki nie, ale siódemka, ósemka.
Jedynki, dwójki, trójki.
No ostatnio na przykład taki, nie wiem czy znacie, ale taki redaktor Paweł Typiak wystawił Sherlockowi 3 czy
I coś w tym stylu.
3 czy 4, mało.
4, Drive Clubowi 4 czy 5, więc...
4. 4. 4.
Więc co dostanie Hyrule Warriors?
No błagam was, nie podbijajmy oceny Drive Clubowi.
Ale to jest fanboy, zaraz pokażę.
Hola, hola. Z tym fanboyem to ja bym uważał.
Jest fanem.
Ta gra przez to, że jestem fanem Zeldy, dostanie tylko jedno oczko w górę, co nie jest wcale tak dużo.
<laughs> Co będzie 11 na 10 pewnie.
Tego bym się nie spodziewał, ale właśnie.
No ale prócz tego jeszcze oczywiście Obcy Izolacja, który popsuł mi laser w konsoli. No, to nie jest
Przypominamy.
Nie, to nie jest śmieszne, to nie.
śmieszne.
-2 do oceny.
Mhm.
Nie no już ja miałem fata starego, 80, no trochę zrozummy.
Ej, stary, no nie możesz być rasistą i faszystą.
Stary rocznik.
To, że jest gruba, to nie znaczy, że nie działa.
I czarny.
O.
<laughs>
I gruba i czarna.
Dobra, <laughs> tyle.
No.
A.
Dobra.
Dobra.
No dobra.
Dalej F1 jeszcze, 2014, ale to recenzja najprawdopodobniej za tydzień albo dwa.
Wracając do tematu. 2014 i Borderlands The Pre-Sequel, czy dopiero zamierzasz?
Nie odpaliłem.
Jeszcze nie odpaliłeś.
Nie, leży i prosi, żeby włączyć,
No,
I czeka.
ale nie przekonuje mnie.
u mnie Halo Master Chief Edition Collection, czy jak to się nie nazywa, wszystkie części włączone w jedną, na Xbox One.
Tyle gier, tyle gier.
Cały czas Sunset Overdrive, no i właśnie Hyrule Warriors, bo no i Alien Isolation oczywiście, ale to, co się okazuje, troszeczkę męczyłem się przy Alien Isolation, o tym dzisiaj w recenzji, natomiast ten moment, kiedy chcesz już tak wycisnąć ostatnie soki z gry i nagle sobie myślisz, przecież wiem, że jak włączę Hyrule Warriors, to się po prostu będę dobrze bawił. Włączasz Hyrule Warriors, nie macie na 6 godzin. No to jest dopiero gra. Recenzja już za chwilę, wy zostańcie z Gramy na Maxa. Zaraz po reklamie do was wrócimy.
Słuchacie Gramy na Maxa.
Ci, którzy będą odsłuchiwać no te stare odcinki audycji Gramy na Maxa, na pewno będą kojarzyć ten utwór, który u nas w tle, a także te kolejne prosto z Tekkena, bo kiedyś, a notabene ta pani jest teraz zastępcą prezydenta miasta Lublin, która nagrywała pierwsze zajawki dla Gramy na Maxa. Katarzyna, pozdrawiamy bardzo, bardzo serdecznie. Właśnie muzyka z Tekkena także pojawiała się w tle i będziemy wam udostępniać, dlatego będzie konkurs. Nie wiem jeszcze jak to zrobimy, jak to rozdamy. Krzaku pisze, że nie ma czasu. Krzaku, na co nie masz czasu? 127 odcinków to raptem 4,5 dnia, 5 dni słuchania non-stop audycji Gramy na Maxa. Może pobijemy rekord tego gostka, co gra już 100 godzin.
On jeszcze gra.
To jest dobry pomysł.
On jeszcze gra.
Do 3 rano.
Poznań Game Aha, Poznań Game Arena już się skończyło, a on dalej gra.
Dziś, jutro.
To trochę przerażające, wiecie, bo ja miałem okazję akurat tego wielkiego gracza widzieć w akcji i jestem naprawdę pod wielkim wrażeniem, że on jeszcze się trzyma tam mocno przy tym pececie.
Trochę... Ankalog mówi, ja na luzaku bym taki rekord słuchania GNM pobił. Ankalog, ile to pomidorów jest do zrobienia przy okazji? <laughs> Właśnie, to jest dobre pytanie. I czy potem by pomyśleli, że jesteś szalony, że panie siedzi tydzień ze słuchawkami i
I słucha.
I zbiera pomidory, tak.
pomidory wycina. Pozdrawiamy serdecznie Ankalog. W Genewie Marek siedzi, słucha nas co tydzień. Wielkie, wielkie piątki dla ciebie, tak?
Mam dla ciebie newsa, Paweł. I wyciekła lista oficjalnie, to już na pewno będzie PlayStation
PlayStation Plus.
Tak, jest
Plus.
Ja wiem.
źle, bardzo źle.
Ja byłem dzisiaj w ubikacji, spojrzałem do klozetu i widziałem wszystkie te gry.
O,
Nie no, aż tak fatalnie
Wiesz co?
Jest tak źle, jest tak źle.
nie jest.
pojechałeś.
To ja nie wiem, co ty jesz w takim razie.
Ale jest dobre w takim razie.
No
Ale indyki, nic wielkiego,
Opowiadajcie, opowiadajcie.
indyki, Paweł je.
nic wielkiego w tej toalecie.
Jadą tylko indyki.
To był jakiś filet z indyka <laughs> dzisiaj. Dobra, nie, dobra, totalnie serio, no jest indykowo, ale...
No, na PS4 Binding of Isaac Rebirth.
I to chyba najlepszy <laughs> tytuł w całym zestawieniu.
Tak, i to jest najlepszy. Drugi tytuł to SteamWorld Dig. Na PlayStation 3 Frozen Synapse Prime.
Co to jest?
I następna gra, ja nie wiem, czy ja dobrze wypowiem, bo to chyba...
Ktokolwiek widział, ktokolwiek wie.
Presto Rocks or Rarov.
Bo chyba ona jest po niemiecku. Luftaus User,
Lufttrousers.
Luft Trousers.
Luftlausers, Luftstrauser.
Tak trochę Lufthansą zaleciało, ale <laughs> dobra.
I na Vita jest jeden dobry tytuł, to ten, co teraz powiem, to nie.
Mhm. Escape Plan.
The Hungry Horse nie, ale The Escape Plan
Escape Plan.
Ale on już powiedział.
tak.
To jest dobry tytuł. Stary, ale dobry tytuł. Właśnie.
Bardzo się cieszycie?
Drogi...
Krystian aż przedłużył abonament PlayStation Plus.
A, myślałem, że końcówki przedłużył sobie włosów.
Nie,
Nie? Zrobić przerwę nagle?
nie, akurat wczoraj samoistnie się przedłużył mój abonament, bo zapomniałem oczywiście anulować subskrypcji.
Ale panowie, to ja zadam wam w takim razie pytanie.
Samoistnie.
Czy nie lepiej, i ostatnio właśnie usłyszałem to od któregoś z naszych czatowników,
Usłyszałeś czy przeczytałeś?
przeczytałem, że nie opłaca się kupować już PlayStation Plus, lepiej te 27 zł miesięcznie wydać w przecenach PlayStation u nich w sklepie.
Czatowców.
Nie do końca jednak.
Ja uważam, że chyba tak.
Zależy. No ten miesiąc oczywiście to jest totalnie...
Znaczy, okej, mamy...
Zeszły też. No wrzesień również. Sierpień też nie był najlepszy. Lipiec, wiadomo, wakacje. Czerwiec można im wybaczyć. No maj, no to komunia, okres komunijny, mogli dać słabe gry.
Nie
Come on!
Ale poczekaj, poczekaj, idą święta.
przesadzasz, bo w tych miesiącach akurat były dobre gry.
Wymień jedną.
No w tamtym miesiącu przecież Drive Club.
O nie, ja już widzę, jak to montujemy. O Boże.
No tak. Nie, wiecie co, według mnie to ostatnie 2 miesiące PS Plus były takie naprawdę, że można narzekać, bo wcześniej aż tak źle nie było.
Nie.
Były co najmniej 2 tytuły, które...
Aż zacytuję z czatu. Klapa na maksa.
Klapa na max. To ja bym poprosił teraz czat. Drogi czacie, czy możecie jednym słowem, ale na 3-4 bym poprosił, żebyście wcisnęli Enter, dobra? Napiszcie jednym słowem, co sądzicie o rozpisce PlayStation Plus na miesiąc listopad. Jednym słowem.
Dajmy im minutę, niech się rozpiszą.
Nie no, jak minutę? No chwilę. Uwaga, mam nadzieję, że już jest wszystko zapisane. I na 3-4 wciśnijcie Enter. 3, 4.
Kał, klapa, żenada, nuda, kupa. Co dalej się jeszcze pojawi?
To ta klapa od kibla.
Komunia w Japonii. Co? O koń, o też bardzo ładne słowo. Kapa znowu. No więc PC Master Race. No i wcale się nie dziwię.
Ale widzę, że niezła zgodność na tym czacie.
Ja tak sprawdziłem, żeby nie być gołosłownym, to 3 miesiące, łącznie to jest wrzesień, październik, listopad, to są te słabe, bo jeszcze w lipcu mieliśmy chociażby
Tak, że nie najlepiej.
No to mówiliśmy, że wakacje.
Dead Space'a?
Dead Space'a trójkę, Lego Batman 2 DC Super Heroes, no i oczywiście Doki Doki Universe.
No tak.
<laughs>
Toaletowo się zrobiło.
Doki, doki, doki.
Moi drodzy, przed nami jeszcze informacje na temat PGA. To za chwilę. Najpierw jednak recenzja Alien Isolation, czyli obcy izolacja. Ja chciałbym bardzo serdecznie przybić wielką piątkę ze wszystkimi, którzy są teraz razem z nami na gramynamaxa.pl na czacie. MKUZ. Ja się zawsze domyślam, że tutaj jest coś schowane od tyłu. Zukme. Nie, to też nic nie znaczy.
Albo połącz pierwsze dwa z ostatnimi dwoma i jeszcze to po środku daj na koniec. Według mnie to jest tak.
Kłemz?
MKUZ, Zyzio, Reszu, Pytajnik, Marko, Krzaku, Doniu 21, Szpadel, Solarek, Paweł to czyta, to prawda, pozdrawiam, Mr. Mody, Mieszek, Hawien, Dezeteral i Ankalog. Piątka dla was, pozdrawiamy bardzo, bardzo serdecznie. Mamy nadzieję, że będziecie z nami również za tydzień, a będziemy rozdawać naprawdę niesamowite nagrody. Raz jeszcze przypomnę o tej wyjątkowej wieści od Wargamingu. Myszka plus słuchawki plus podkładka i to wszystko dwa razy. Jeden będzie taki potrójny zestaw dla jednego mega super zwycięzcy, a trzy osoby dostaną po jednej z tych rzeczy. Fantastycznie! Dobrze, przed nami kolejna recenzja. Mam nadzieję, że z nami zostaniecie jak najdłużej. Tu gramy na maksa, ale to nie bylibyśmy oczywiście sobą, gdybyśmy nie zagrali odrobiny muzyki.
Słuchacie Gramy na Maxa.
A dlaczego mówię w ogóle o Pawle DeLongu? Bo przypomniał mi się, bo teraz Robert DeLong w naszych głośnikach, on także mógł grać w pornosach. Spoglądam na czat, co się tutaj dzieje? A, Gassassin się pojawił.
A on grał w pornosach? Co ty mówisz?
Nie, ale mógłby. Z takim nazwiskiem DeLong? Mm?
A, no dobra.
A nie ekspresy z siostrą.
<laughs> Sucho, właśnie, sucho.
<laughs> Oj, zaraz tam.
Na czacie mówią sucho, ha. Susz.
Właśnie.
Bym powiedział ci żart, ale się troszkę boję na antenie.
Dobrze, gdzie jest Marcin? Poczekaj. Marcin!
Ale w sumie nie, to jest spoko żart. Co trzeba powiedzieć kobiecie, jeśli chcesz seksu i internetu? Aneta daj.
Aneta, daj. I to była ostatnia audycja Marcina Fiduta. Panowie weszli...
<laughs> Marcina, Boże.
<laughs> Mateusza Fiduta. Dobrze, Marcin i Krystian już weszli do studia. Mieszek pyta, gdzie jest Marcin Skała. Marcin teraz jest w Onecie, polecamy bardzo serdecznie.
W Londynie dokładnie.
W Londynie w tym momencie. Polecamy bardzo serdecznie program Gronet z Marcinem. Ale suchary lecą właśnie tutaj, czat się dobrze odzywa. Szybki czopek wszedł razem z nami na czat, chyba a propos twojego dowcipu. No dobrze, czas na PGA 2014.
O matko.
Marcin, opowiadaj, bo to były niesamowite dni, za które zapłaciłeś tylko 100 zł. Jak to?
W cudowny sposób, o którym porozmawiamy kiedy indziej.
Ale on ma farta, słyszeliście o tym?
Tak, ja mam cudowne szczęście, jak zwykle.
Tak, tak. Kiedyś się skończy, zginiesz.
Przy okazji powiem, że akurat na PGA przypadła fajna sprawa. Fajna sprawa przypadła, ponieważ miałem urodziny, więc oblewaliśmy ze znaczną
Wszystkiego dobrego, Marcin. Poczekaj, Szpadel, czy mógłbyś jakiś wierszyk dla Marcina o dyganiu i urodzinach? Proszę bardzo.
o dyganiu i urodzinach. Nie wiem, czy <laughs> chcę to przeczytać.
Tak.
Dobra, czy my mówimy dalej, czy czytamy na ten wierszyk? Bo nie wiem.
Nie, mów dalej, PGA 2014.
Duża impreza, najprawdopodobniej, no nie największa, bo chyba Intel Extreme Masters mimo wszystko jest imprezą większą, natomiast zdecydowanie inną i dlatego zdecydowanie ja byłem lepiej nastawiony na te targi, ponieważ ja chciałem gier, ja niekoniecznie e-sport, ja gry, wideo, czy to konsolowe, czy pecetowe.
Ale jest trochę inną, bo tam jest tylko e-sport, a tutaj mamy targi.
Mnóstwo wystawców, czyli około ponad setka,
Wow. Jak na Polskę to bardzo dobrze.
60 tysięcy graczy, którzy przyszli tutaj zobaczyć najnowsze tytuły i tutaj wielki boom, ponieważ 60 tysięcy pękło już o godzinie 11 w sobotę.
Co?
Gigantyczne kolejki, które również będziecie mieli okazję zobaczyć na naszym materiale PGA. No cóż, no, <laughs> chcieliście wejść na PGA? Dało się jak najbardziej, tylko musieliście czekać, dopóki część ludzi wyjdzie.
No to według mnie tutaj nie przewidzieli tego i to mogli więcej hal otworzyć, bo wiem, że nie wszystkie hale były, jednak te targi poznańskie mają
O. No tak.
No nie, bo część hal została wynajęta pod inne targi, czyli na przykład targi zabawkarskie, targi zwierząt, targi fantastyki i tak dalej, i tak dalej.
No spoko, ale to musieliby coś wystawić, żeby tam ludzie mogli wejść. No co by sobie stali w tej hali i tak, ale fajny PGA, nie?
Ale fajnie, PGA.
Zapłaciłem tyle pieniędzy,
ściany.
Ale tutaj muszę wam powiedzieć, że może organizacyjnie był to problem, natomiast jeżeli chodzi o sam content, czyli o to, co było na tych halach, to było grubo, zdecydowanie lepiej niż to, co
super.
Jedna premierowa gra, dwie. Nieźle.
dwie przedpremierowe, natomiast tych premierowych było znacznie więcej.
Właśnie, nie byłeś, to nie mów.
Biorąc pod uwagę, że niektórzy nie mają okazji ogrywać wszystkiego, co jest na rynku i nie są w redakcji growej, tak jak ty, Krystian, bo niektórzy...
Właśnie, słuchaj, Krystian.
Ale to zawsze można pojechać do jakiegoś baru z grami, gdzie jest więcej niż na PGA.
Okej. To argument dobry.
Dobra, to jest jakaś riposta i może wydasz mniej, chociaż na barze pewnie wydałbyś więcej.
<laughs> No tak.
Dobra, nieważne, ale po prostu tej atmosfery nie da się zastąpić mimo wszystko byciem w barze.
Mhm.
Jakie gry zaprezentowano? No przede wszystkim, jeżeli chodzi o tytuły przedpremierowe, no to głównie tłumy przyciągano na nowego Asasyna, czyli Unity. To był prawdopodobnie ten sam build, który wy, chłopaki, mieliście okazję ogrywać jeszcze na Gamescomie.
Mhm.
Z polski akcent to oczywiście Dying Light, czyli Techland tutaj popisał się swoją grą.
I niespodzianka, gra nie wyjdzie na Xboxa 360 i PlayStation 3. Wracamy do PGA.
No i chyba z gier przedpremierowych to by było na tyle, jeżeli nie liczyć olbrzymiej hali z grami indie, które tutaj też miały dużo do pokazania.
Fajnie.
Jeżeli chodzi o CDP.pl, ja tu mam wielki zarzut. Chłopaki, bardzo was lubię, robicie fajne akcje, czekam na Wiedźmina jak najbardziej. Tylko powiedzcie mi, czemu akurat wasze stoisko z Giermaszem było otoczone no znaczną ilością konsol wystawionych naokoło i część konsol była podpięta na cincze. W sensie, no mamy 2014 rok.
Ale PS3?
PS3 i Xbox 360. Nie rozumiem, bo grafika no wyglądała po prostu, to nie było HDMI.
Cinczem.
Ja jestem jednak lekko ślepy, ale to nie było HDMI.
O. Ankalog się ucieszył na przykład, widzisz.
Ale może to była strefa retro, co?
<laughs> Retro Diablo 3, niech wygląda jak Diablo 2, które było do kupienia za 3 dyszki. Tak, na pewno. I tak myślę, co by tu więcej powiedzieć. Mnóstwo konkursów. Jeżeli lubicie, że tak powiem, bardziej tą pecetową część gamingu, to mieliście okazję wygrać klawiatury, myszki, słuchawki, najnowsze karty graficzne od MSI, najnowsze płyty graficzne,
To jest plus.
To, co wgramy na Maxa.
super, super promocje. Jeżeli płyta główna normalnie do kupienia za 700 była do dorwania tutaj na targach PGA za 400 zł, jestem na tak.
Ale... A nie, no to spoko. Ale wytłumacz mi jedną rzecz, bo ja naoglądałem się dziwnych filmików, oczywiście media kłamią, są złe, tylko właśnie my jesteśmy też mediami, więc chciałbym, żebyś zadał kłam albo potwierdził.
Tak.
Czy rzeczywiście tam była taka tłuszcza gimba z jady, która po prostu darła japę i nie dało się do niczego dopchać, która po prostu była niemożliwa, bo oglądałem taką ilość filmików przeklinających ludzi, drących się w niebogłosy, skaczących na jakichś youtuberów, wyrywających sobie różnego rodzaju produkty wyrzucone, dosłownie zachowywali się jak świnie przy korycie.
Mhm.
To ja wiem, że to jest po prostu słabe, to co widziałem w internecie. Czy miałeś okazję zobaczyć coś takiego? Taką tłuszczę, tłum i chamstwo?
Chciałem teraz bardzo bronić naszego polskiego społeczeństwa, powiedzieć, że jesteśmy wychowani, cudowni, że znamy się na
Ale? Ale jakiego naszego? Ty jesteś Grekiem. Nie ma...
Właśnie miałem powiedzieć, powiedział Grek.
rzeczy.
No właśnie.
Ale już doświadczony tym, co widzę w Kolonii, rok w rok na Gamescomie, wiedziałem, że tak będzie i nie pomyliłem się, bo Gimbaza zawojowała PGA w 90%. Tak, niestety, było mnóstwo ludzi, którzy po prostu rzucili się na youtuberów jak na, że tak powiem, gwiazdy estrady.
No w sumie Poznań, Gimbaza, Arena.
Czy to dobrze, czy źle, to nie wiem.
Ale ja nie wiem, kim były te gwiazdy estrady, bo ja nie mam pojęcia, kto to.
Dlatego tam nie pojechaliśmy, Paweł, żeby mieć spokój.
Kim jest Fubu na przykład?
Fubu, kojarzy mi się z...
Marką odzieżową, nie?
Nie, z jakimś nieprzyjemnym zapachem.
Fubu?
Fuh.
Ja nie wiem, nie mam pojęcia.
Wiesz co, tak powoli, powoli czas leci. Ja myślę, że trzeba by to jakoś podsumować.
ZTG jeszcze.
Dobra, ZTG jeszcze, zanim będzie podsumowanie. Ja osobiście miałem okazję być na niewielu panelach, no bo siłą rzeczy trochę musiałem zdjęć popytać, trochę, że tak powiem, porozmawiać z naszymi, <laughs> że tak powiem, znajomymi z branży i zobaczyć, co w trawie piszczy. Natomiast zrobiliśmy bardzo fajny wywiad z twórcami muzyki do Wiedźmina. To z pewnością już niedługo trafi na nasz kanał. Na dodatek miałem okazję zobaczyć dyskusję w branży na temat obecnej sytuacji polskich mediów, czy, że tak powiem, nasz human touch jest jak najbardziej okej, czy, że tak powiem, youtuberzy trochę nas nie przegonią. No nie wiem, zobaczymy, no jak znikniemy z anteny za jakieś 2 lata i nie dotrwamy do dyszki, no to chyba odpowiedź będzie jasna. Natomiast jeżeli chodzi o dyskusję, no to nie padła jasna odpowiedź, czy jest dobrze, czy nie.
Co, o czym ty w ogóle gadasz?
Onet, Gamezilla nie było, była Poligamia, był Gram.pl. No kłócili się mocno, bo jedni byli za tym, że no youtuberzy nie są zagrożeniem, natomiast inni mówili, że my nie umiemy się przystosować do tego, że rynek się trochę zmienił i zostaliśmy w tyle, dlatego też prasa growa wygląda tak, a nie inaczej.
Ale to jest bardzo temat rzeka, można by na to poświęcić wiele.
Tak,
Ja powiedziałbym, że można nawet by podcast kiedyś na ten temat nagrać, bo tak...
ale był to temat ważny, zwłaszcza dla nas, bo jesteśmy też częścią mediów, więc musiałem na to pójść, żeby zobaczyć co i jak.
Tak.
No i w dużej mierze tutaj Wiedźmin zdominował wszystko, no bo <laughs> Wiedźmin muzyka, Wiedźmin, że tak powiem, jak tworzyć dobrą fabułę, jak przenieść to później na postacie, żeby to miało ręce i nogi. Wiedźmin tworzenie, że tak powiem, krajobrazów. Byłem na fajnych warsztatach z koncept artów.
To też przy okazji zjazdu twórców gier, tak?
Tak, zjazdu twórców gier, czyli po prostu jak tworzyć dobre postacie, które będą miały szansę zaistnieć.
Mhm.
Czemu na przykład Lara Croft jest postacią kultową, czemu Marian jest taki i taki. Stwórzcie własnego bohatera. Super, ja takie rzeczy lubię. Mam nadzieję, że już niedługo ktoś stworzy dobrego polskiego bohatera.
To pierwsze to w mojej głowie od razu cycki, ale zabiłeś mi ćwieka Marianem.
Nie będzie cyc.
No...
Wąsy?
Klucz.
Klucz?
No i teraz podsumowanie.
Francuski.
Podsumowanie.
Podsumowanie, bo targi PGA, z tego co słyszałem,
Jakbyś ocenę miał wystawić, taką od 1 do 10, bo to w sumie można.
O!
7.
Można.
7.
Jakie plusy?
Duża ilość atrakcji, mnóstwo konkursów, jak na polski rynek kilka ciekawych premier, czyli zwłaszcza na przykład nowe słuchawki od SteelSeries, jeżeli ktoś lubi Syberię wersję trzecią, to miał okazję tutaj ją przetestować. Wywiad z Krzyśkiem Dzięciołem też już niedługo u nas, więc on z pewnością przybliży ten produkt. No mnóstwo, mnóstwo firm, które są mniej albo bardziej znane. Tutaj gracze mieli okazję ich zobaczyć. Ja nie wiem, czy to jest plus, ale youtuberzy, jeżeli ktoś lubi mieć autograf swojej gwiazdy, tutaj miał okazję go zdobyć. Minusy, tłumy, nie do końca dobrze przygotowane hale, jeżeli chodzi o ilość ludzi, bo było gorąco jak w ulu. Ja to nie miałem momentami gdzie rozstawić statywu, bo ci ludzie po prostu pchali się tabunami. To chyba największy minus. Liczę, że w przyszłej edycji PGA będą miały przynajmniej jedną halę więcej. Słaba reklama ZTG, mimo wszystko, jak na fakt, że wchodziło się na halę, gdzie było PGA i po prostu od razu czułem się jak w polskiej stolicy gamingu, to ZTG stało tak lekko na uboczu, mało plakatów, mało jakichś roll-upów, standów. Tak na dobrą sprawę, gdybym nie wiedział, że tak tutaj jest ZTG, to bym nie trafił.
To byś nie trafił na to przypadkiem.
I to jest chyba bardzo duży minus, bo jeżeli chodzi o same atrakcje i content, było naprawdę okej, więc 7.
Panowie, Tylko odpowiedzcie mi tak lub nie, wszyscy jak tutaj siedzicie przede mną, trochę kij w mrowisko. Czy to nie jest tak, że w większości ci wszyscy znani youtuberzy, ja się zgadzam, chylę czoła przed tym, że oni mają milionowe wyświetlenia, to jest trochę więcej niż my, a czy to nie jest tak, że oni robią takie growe disco polo?
W dużej mierze tak, bo dostosowują się do rynku po części, który sam stworzyli i robią niekoniecznie profesjonalnie merytoryczne rzeczy, a bardziej taki chaotyczny miszmasz, który dobrze się ogląda, dobrze się słucha, ale niekoniecznie wyniesie się z niego coś bardzo ciekawego, ale to zależy od tego, co kto oczekuje.
Ale ja to odbiję w bardzo prosty sposób, bo nie da się inaczej, bo to też padło na panelu. YouTuberzy są sami dla siebie realizatorami, operatorami, są od razu, że tak powiem, głową swojego programu, są kampanią PR-ową i tak dalej, i tak dalej. Czyli jeden człowiek musi robić wszystko.
Ja rozumiem, tylko że robią disco polo, to znaczy robią wszystko pod publikę.
Disco polo jak się patrzy.
Marcin, mam coś dla ciebie od szpadla. Marcin na PGA bywał i tam dużo prezentów zdobywał, wszak jego urodziny były i gramy na maksa się z nim bawiły 100 lat temu gościowi czaty. Życzą, by na PGA za rok był celebrytą. To dla ciebie od szpadla.
Wow.
I znowu krzyczy mi tutaj Wojtek Drewniak, będzie łomot, będzie burda, coś się zaraz wydarzy.
Łomot! Dzięki wielkie.
Widzę po jego minie, że takie idź stąd już.
<laughs> Idźcie stąd. Krystian Szalast, Marcin Górniak, Mateusz Widut, Paweł Typiak. Za tydzień kolejne recenzje planujemy. Powiem, co planujemy, a nie wiem, co się wydarzy. To może być Sunset Overdrive, Borderlands Pre-Sequel, F1 2014 i dużo, dużo więcej. Bądźcie z gramynamaxa.pl i na naszym Facebooku, a teraz Wojtek Drewniak i Łomot. Będzie się działo.
Środa to dzień niecierpliwy. Wszyscy jacyś podekscytowani, by nie użyć słowa podnieceni, kojarzącego się z aktem łóżkowym. No, ale jednak podniecenie to słowo towarzyszące przez całą środę. A czym jest spowodowane? Już jest. Nadciąga z prędkością pociągu Pendolino. Nadlatuje niczym zepsuty Dreamliner i takież oto wielkie reakcje i owacje wywołuje.
W środę o 19 w Radiu Centrum gramy na Maxa. Najstarsza w Polsce audycja o grach wideo. Jarasz się? Nie musisz. My jaramy się grami. Włącz radio o 19 w środę i graj. Ale tylko na Maxa.